Także siema, tutaj Glancowskyy. W dzisiejszym odcinku ogólnie złożę wam życzonka, powiem o zmianach, no i y, tam potem będzie do wybrania coś, nie? Więc no, zapraszam do oglądania. Więc ogólnie, y, pierwsze chciałem wam złożyć życzenia, y, wiecie, zdrowych, wesołych, dobrze spędzonych z rodzinką świąt, nie? Żebyście tam dostali wszystko, co chcieliście, no i ogólnie wszystkiego najlepszego, nie? Eee, drugie to ogólnie teraz opowiem sobie o zmianach, czyli zmiany, jakie zajdą na moim kanale, to ogólnie będzie w sumie zmiana kontentu, może tak. Content zostanie ogólnie zmieniony na przykład, jeżeli będziecie chcieli oczywiście, wy to wybierzecie właśnie. Fortnite i na przykład takie komputerowe, wiecie, że szukam jakiejś okazji tym itp, nie, wiecie, jakieś, jak na przykład się sprawdza tam siedemset pięćdziesiąt G T X, nie, i piątka w gierkach, jakieś testy i w ogóle. To będę wam wszystko przedstawiał. No i ogólnie jeszcze wtedy będzie Fortnite, czyli na przykład jeden dzień Fortnite, drugi dzień taki i takie, tak wiecie, co jeden odcinek to inny, nie? Jakby wiecie, gierki różne inne, więc ogólnie ja bym wam, prosiłbym was, żebyście w komentarzu napisali, co byście chcieli zobaczyć, szczerze mówiąc, jaką gierkę na przykład, czy jaki content i no. A tak to w sumie, to było w sumie chyba tyle, no bo co? Co dalej? Nie będę przedłużał, pokażę wam jeszcze sklepik. Może mnie dawno nie było. Trochę mnie nie było, nie? Musimy wrócić. To taka jest, taki jest, takich nowych. Oni już byli. Oni powrócili. Kozak. E, o, jest, są powolne oklaski w ogóle powróciły, kozak. Spider-Man jest, jest takie matrixowe, nie? O, tu jest ten fajny kilofik, reaguje na likwidację drogi. No i tutaj wrócili nasi mm, komandorzy, ci wiecie, no. Aż bym se kupił. W sumie mam fotolce, ale nie chce mi się. No tutaj powróciły takie ogólnie to wiecie, świąteczne skinki, nie? Renegatka taka powróciła, ta nie? Takie tutaj skinki. To elfka powróciła B T W. To tutaj. Cyk. No i tu takie wiecie, skinki te o. Jest na przykład Johnny Jonesy. Jest taki przytulny Jonesy. Jest, wiecie, tutaj bałwanek, jego kilofik fajny. To są jakieś emoteczki, nie? No i to są ogólnie pakieciki. No i takie rzeczy. No to co, w sumie to było chyba na tyle. Dzięki wam za oglądanie. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. Siema.